Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Miecze i Sandały 3 Solo Ultratus. I dzisiaj nabijamy po raz kolejny do bossa. Proszę. Do Sir Brain of May, czyli pan Mózg i coś tam tak dalej. To chyba Bardik jest, jeszcze sprawdzę. Ale nie wiem, ostatnio pokonaliśmy Fizyklesa, nabijamy dwa levele. Więc startujemy. Dwa levele, wszystkich pochłaniamy. Dawno nie było, nie nagrywałem odcinka. Może wyszedłem już z sprawy. Ale tego się nie zapomina. I proszę. Bardzo ładnie. I teraz kolejny pan, którego też spróbuję zepchnąć. Nie udało się niestety. 160 i... Pamiętam moc zaklęć, moc zaklęć, mocy zaklęcie nie zapomina. I teraz ten. To co ja tu miałem? Do intelektu, gdzie tu miałem? W pelerynie? Później się zobaczy, gdzie to miałem. Trzeci poziom, 4 życia. Może z tego zaatakujemy? 42, no to ładnie. Podnosimy go. Patrzę. 5 do intelekt. Nie wiem, gdzie to miałem. Zobaczymy w charakterystyce postaci. Tu intelekt, tu intelekt, tu intelekt, tu intelekt, tu intelekt, tu intelekt i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Zobaczyć jeszcze, co w sklepach mają. Tu też sprawdzę, który ja mam level 26. To bym mógł, to bym... Nic fajnego nie ma jeszcze. Tu też nic fajnego nie ma. Może być, szukam Potion Mastery. 25. Mogę 25, 25, 29, 25, 9 do intelekt. Arms 9 do intelekt. To możemy kupić.
Tu są te armsy. Tu wiele takich rzeczy jest. Tu jest. 54 tysiące, więc na nic nas nie będzie stać później. Ale to bardzo, bardzo będziemy musieli kasę sobie załatwić. Ale kupimy. I założymy od razu. Okej. A Potion Mastery też poszukam. Tak czy siak. Nagrywania 3 minuty, więc dobrze. 24. Roz 10 do intelekt, widzicie? 2 handed weapon. Mamy chyba 8 i nam nie trzeba 10. 9 ma. Chyba. I tutaj jeszcze. Plus nie mogę. 4, 26. 25. 24. A tutaj 7, 6, 5. Necromaster. No i dobra, już dość. Możemy iść dalej. Z ekspieniem dwóch leveli. Najmocniejszym. I teraz najsłabszym. Dobrze. 520 armora. Bardzo dobrze. Teraz jakiś opancerzony, ale nie aż tak bardzo, żeby mnie powstrzymać. No to drugi poziom i naraz. 1000 magiki mamy. To nie trzeba się w ogóle powstrzymywać, tylko pędzić i atakować. Naprawdę. On ma tylko niecałe 200, więc pójdzie łatwo. Drugiego poziomu i 370. Bardzo dobrze. I teraz ten, teraz mocniejszego. 460, prawie 500. Atakiem bardzo ładnie. Już 40% levela, czy tam 38. Więc już się zbliżamy powoli. O, ma 300 magiki, można zajechać. 56, to nic tam nie zrobi. Jakiego poziomu tu? 751, nie wiedziałem, takie moce mam.
Ale ładnie, dużo intelektu chyba mam. Nie pamiętam. To mam 700? 900, no to ładnie. Nie wiem, może używać tego mocniejszego. Chcę zobaczyć fulla. O, fajna kosa. Full 957. Bardzo ładnie. Bardzo mocne zaklęcie. Nie wiem, czy ja mam dane, że mam takie mocne. Ale trzeba będzie zobaczyć. Zrzucamy. Nie udało się. No to tu z fulla. Nie, tu z dwójeczki. Tu z jedyneczki. Nie mamy jedyneczki. 185. Bardzo ładnie. Już zbliżamy się do połowy. Może przekroczyliśmy 51, 52% levela. Tak samo zrzucamy. Nie udało się. Drugi poziom. I do zera. Bardzo ładnie. O, ten jakieś tu ma fajne epimolety. Tutaj. Chyba do Lightning Resist. Mamy z dwójeczki. I z jedyneczki. I pokonany. I nie trzeba się w ogóle było spinać. Tylko atakować tych przeciwników jak są. I tutaj mamy kolejnego. W sumie 500 wszystkiego. Więc powinienem go pokonać tym. Łatwo, nie. Jeszcze mu zostało. Pierwszy poziom. Nie wiem, ile robi. Ogień drugi. Ale to się zobaczy, jak będzie trzeba. Ogień drugi poziom i 264, dobry. Drugi. 370, ładnie. To jest, z tym się nie da obronić w ogóle. 3 czwarte. Już 3 czwarte levela. Dopiero 8 minut. Więc powinniśmy się łatwo zrobić. Trójeczka. No to trójeczka. 460. I ładnie. 80%. I bardzik. I dwójeczka. 34 zostało. I skończony. Miałem piąty poziom zaklęcia, muszę sobie kupić trucizny.
I ładnie, 957. Super wręcz. I 90% albo 87 się zbliżamy. O, fajna gitara. Agility, Acrobatics. A, nie udało się. To będzie ogień drugi poziom. Czemu teraz 132, wcześniej 256? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało wtedy. Może teraz resist był. Możliwe. Mi pisało. To tak samo spychamy. Spychamy. Nie udało się. Kusza. Do 20, ładnie. Krzyczy. A już jest zniszczony. 132, a resist był, widzę. 250%. Już widzicie, mała część levela. Więc zaraz go będziemy mieli. Pokonując takiego słabego. Nie udało się go zepchnąć. Łatwo. Teraz ma 264. Pierwszy poziom 185. I dobrze, level up. Tu. Skąd ja tu mam aż tyle? Nie wiem. A, mieliśmy. Które ja miałem brać? W to? I w to. Nie mogę. To w to damy. A, bo lightning był mocny, no tak. A, bo ja to zakończyłem. Bez sensu, bo tego wzmacniaj czarem nie skończyłem. Idziemy teraz z tego. Było za łatwo. No będą trudności, mówię, takie poszukam. Okej. A, wywalamy Gale'em. Nie udało się. Piąty poziom Lightninga i za ile? O, 1300. Piąty poziom trucizny też trzeba sobie załatwić. No to tu można z ognia, drugim. I z trucizny pierwszym. I dobrze, nabijamy drugi level. Szybko to leci, później będzie coraz wolniej i nie będziemy mogli za bardzo tego nabić, ale teraz nabijamy 400. Nabiliśmy.
I kolejny. O, jaka gitara. 9 do charyzma. Dało się spychać? Chyba się nie dało spychać. To z tego. I z pierwszego. 200. Bardzo dobrze. Wzmocniliśmy trochę te czary. Mamy tutaj. I tutaj z Gale'a. Prawie. Prawie. Ognie 264. I z Potion Mastery pierwszy poziom 1. 200. Ładnie go dokończyło. I okej. Kolejny jest. Kolejny. Wyrzucamy. Nie udało się. Pierwszy poziom. Ja możemy z tego zaatakować. Miss. Dobra, to żeby nas nie zrzucił, to z drugiego poziomu ognia. I pokonany. Kubka ognia została. Już 1/3. Nawet 37%. Ale wątpię. 32 raczej. Drugi poziom 400. Teraz może być 40%. Ten słabo opancerzony, drugi poziom. 23 zostało. Czwartego mi tylko tyle zadał, aż dziwne. Z piątego było trzeba 500. Jednak będą trudności na rycerzu. Ma 5000 obrony. Będą, będą. I wtedy będzie trzeba wzmocnić nasze czary. A nawet u siebie mam to, co wzmacnia. Zobaczymy. Nowe rzeczy. Zobacz tylko profil, czy mam to, co wzmacnia. All item. A, tylko to mam. I co tu nowego? O, 44, co ja mam? I do lightning damage. To do Illusion Mastery 4 4. O, Rain. Waypoint Master. Critical Mastery. Dużo takich dobrych rzeczy. Już się zaczyna. Level 29 nie ma. 8, 20. O to bym chciał.
Mamy 9 do intelekt. Ale to 100 armura masz. Arms. Gdzie mamy armsa? Tak, ma tyle armura. Tarcze. Nie mam jeszcze 20, 27 mam. To nie mogę na 26. 26, nie wiem, czemu nie mogę, nie mam kasy chyba. Fajne, 10 to Intellect Shoulders. Jakbym to sprzedał, ile nam brakuje? Ile by za to poszło? 26. To ile kosztuje? Szósty. Kosztuje 63. I 20 by mi wystarczyło. To było cel. Cel. Kurde, nie wystarczyło nam. No nic, to zrobimy taki myk jeden. O taki myk zrobimy. O, już mamy kasę. Musiałem tak zrobić, żeby to mieć. Teraz nie mamy kasy. Tu jeden do strength, to trzeba zmienić. Tego. To mają jeszcze ci. Tak się rozejrzę. Siódmy. 20 waypoint speed, 10 minimalny damage, 4 do R i tak dalej. Tutaj jeszcze. 27, 8. Ładnie shinsy. Nie wiem, czy mi Thingsów nie trzeba jakiś. Tu mam do zmienienia o to. Thingsy. Bardzo słabe, tylko 60 armora. Shins, shins, shoulders, arms, things. Ale to słabsze chyba. To się jeszcze zobaczy. Tutaj. 24. 4 do intellect, hełm. Hełm 4 do intellect mam lepszy. Do intellect, to mam lepszy. Jeszcze tu coś widziałem takiego. Cześć.
Tak, po tych najlepszych. Nie ma. Tyle było. Jest wszystko założone, co trzeba. Idziemy dalej. Do tego najpierw. Mamy więcej armury od razu, prawie 600, więc bardzo fajnie. Tyle armura mamy. Drugi poziom. 400. Kończymy pierwszym. 200. Kończyłem nam chyba 8 do intelektu. Ale dziwnie wpisało tyle sprzedaży, a sprzedaliśmy za jeszcze mniej. Chyba za połowę ceny. Nie odliczyłem. Bodajże. I 400. Od 66. Ja 200. Mogę go zrzucić, bo zobaczyłem schodki. W ostatnim momencie 50%. Teraz widzę, że go może mogę zrzucić. Nie udało się. Jakiś mocny, to trzeci poziom. 500. Pierwszy poziom. 95. Dobrze. Tutaj ma jakiś tasak, ale do 15 nie ma co się obawiać. 400. I 200. Bardzo dobrze. I dalej. Tu macie z tarczą. Pana, bardzo dobra tarcza, chyba intelekt dodaje. 2 do intelekt, a my mamy 6 do intelekt, mamy lepszą, tylko że mniejszy panc ma. Trochę. O, to teraz mocne. Mocne ma rzeczy. Musimy z drugiego levela. I udało się. Nie patrzyłem, co my mamy za tą pelerynę. O, nawet chcę zobaczyć. 5 do intelekt, nie jest tak źle. Drugi poziom. Mogłem go wywalić Gale'em. Wywalamy Gale'em. Nie udało się. Pierwszy poziom. I 200. Dużo mamy Education Master, jakby było trudno. I wywalamy. Chyba nie mamy gdzie wywalać. Chyba jest prosto. Nie ma jednej z tych dwóch map, na której można wywalać.
Widzicie, już bliżej 70% około. Tu można wywalać typów. Jak można wywalać, to wywalamy. Poleciał prawie. No to teraz może jeszcze raz. Drugiego poziomu 754. Bardzo dobrze. I teraz ten tylko. Jedziemy go. Tego z Gale'a wywalamy. I wypadł. Bardzo ładnie. Teraz ten. I tu też mogę go zrzucić. I się uda, uwaga, jeszcze gitarę zobaczę. No, fajna gitara. Udało się. Dwa razy pod rząd. Teraz ten. O, ten jest słaby, widać. Drugi poziom go położy. Najpierw drugi poziom ognia. Pierwszy ten Potion Mastery. I już blisko 95% chyba. Tam 3. I skończymy go, podwójna gitara do ilu? Do 16, nie boimy się. Na raz go ściągnęło. Bardzo super, na raz go ściągnęło. I już ostatni nam został, żeby pokonać wszystkich do levelu. W następnym odcinku boss 500 i level up. Intelekt. Oczywiście intelekt, już mieliśmy level upa. W sklepach popatrzyłem, że dobre rzeczy są, ale na razie to nie jest potrzebne. Możemy jeszcze Mace zobaczyć ewentualnie. Mace 19. Fajne te Mace na 32, już do 40 taki. Potrafi łupnąć. Ale nasz też nie gorszy. Potrafi. Czemu nam się zepsuła broń? Patrzcie, zepsuła nam się broń. Zepsuła nam się broń, trzeba kupować tu. Zobaczyć. Znanowała nam się broń, coś się jeszcze znanowało? Chyba nie. O nie, broń się zepsuła. Vital. Nie, armor way. O tak, o tak. A, bo tu mamy już piąty poziom, nie mamy tego piątego.
Chyba dużo kosztuje ten piąty poziom. Tego Potion Mastery. Jest Potion. To Resist. Potion Mastery. I on jest. Nie wykupiłem piąty. Poziom gdzieś tu powinien jeszcze być. Hard jest. I Resist. Nie wiem, gdzie piąty. Tak czy siak. W następnym odcinku będziemy pokonywać bossa. Ale zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Do tego bossa dwa levele. Będziemy pokonać Sir Brain of May. Będziemy go pokonywać, powinien szybko pójść. Chyba że nas jeszcze czymś zaskoczy. Tymczasem komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i czekajcie na kolejne odcinki. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!